Współcześnie żyjemy w czasach, w których otaczamy się sporymi ilościami sprzętów wszelakich. Elektroniczne zegarki, aparaty, telefony, konsole, smartwatche, słuchawki i wiele, wiele innych cudów technologicznych, co do zasady wspomaga nas bądź też zwyczajnie umila wykonywanie bieżących codziennych czynności, przełamując niejako ich monotonię i chroniąc nas przy okazji od nudnej rutyny. Generalnie wszystko byłoby w tym naprawdę super, gdyby tylko wspomniane akcesoria zawsze działały zgodnie ze swoim przeznaczeniem, a ich twórcy projektowali je we właściwym i moralnie akceptowalnym celu. Niestety, czasami bywa z tym naprawdę różnie, przez co nierzadko okazuje się, że nasz nowy i wymarzony gadżet może być felerny, niebezpieczny dla zdrowia lub po prostu nielegalny. No i o tym właśnie sobie dziś porozmawiamy, czyli o różnych przykładach technologii, która z jakiegoś powodu została uznana za zakazaną. Cześć, ja jestem Czuk i zapraszam was do materiału. Jestem bardzo ciekawy, czy wśród was znajdzie się chociaż jedna osoba, która w wieku dziecięcym, podobnie jak i ja, zafascynowana była kreskówkami bądź też filmami, w których bohaterowie posiadali nowoczesne okulary lub jakieś inne specjalne i nadnaturalne zdolności w oczach, dzięki którym to mogli widzieć na przykład przez ściany albo ludzkie ubrania. Tak się składa, że akurat w tej ostatniej kwestii podobny efekt udało się uzyskać firmie Sony już w latach 90. za sprawą niepozornej i bardzo powszechnej kamery DV przeznaczonej dla przeciętnego konsumenta w warunkach domowych. Warto wam wiedzieć, że japoński koncern w tamtych czasach był jednym z wiodących producentów tego typu technologii i cały czas starał się wyposażać swoje produkty w dodatkowe bajery. Jednym z nich była dodawana do kamery DCR-HC20E funkcja Night Shot, która docelowo miała stać się prawdziwym przełomem, umożliwiając chwytanie perfekcyjnych ujęć w ciemności poprzez technikę noktowizji, a ostatecznie spowodowała niemały skandal i wycofanie urządzenia z rynku. Dlaczego? Ano, jak zapewniali inżynierowie Sony, ich najnowszy twór miał być szczególnie wrażliwy na podczerwoną część widma światła, zapewniając możliwość rejestrowania obrazu nawet w egipskich ciemnościach. Niestety sama koncepcja nocnych wojaży tak bardzo pochłonęła czas projektantów, że ci niemal całkowicie zapomnieli o odpowiednim przetestowaniu rewolucyjnej technologii w warunkach dziennych. Efekt? Tuż po wprowadzeniu kamery na rynek okazało się, że funkcja Night Shot nie tylko świetnie radziła sobie w kiepskich warunkach oświetleniowych, ale i posiadała pewną bonusową zdolność do przenikania przez niektóre rodzaje tkanin, przez co chwytając je w obiektywie odsłaniała ewidentnie widoczne nagie ciała uwiecznionych osób. Nieprzewidziane możliwości urządzenia okazały się wręcz szokujące jak na czasy, w których miało ono okazję zadebiutować, a globalny rozgłos i skandal wywołany niecodzienną funkcjonalnością spowodowały natychmiastową reakcję japońskiego giganta, który wycofał z rynku aż 700 tysięcy wyprodukowanych urządzeń i dokonał odpowiednich zmian konstrukcyjnych w modelu podczerwieni. Jeśli przyszłoby wam do głowy natomiast szukać tej kamerki w necie, żeby wiadomo, pofotografować sobie drzewa i inne tam lisy, no to niestety większość modeli dostępna w internecie na aukcjach jest już dawno poprawiona. Sprawdziłem.
Google Street View to naprawdę fajna opcja dla wszystkich tych, którzy chcieliby najpierw rozeznać się w terenie, udając się w zupełnie nowe miejsce, bądź też najzwyczajniej w świecie nie chcą tracić czasu na samodzielne ustalanie lokalizacji sklepu, apteki, tudzież innego fryzjera pod danym adresem. Jak się okazuje, jest to również doskonała sposobność na pobudzenie ludzkiej kreatywności, ponieważ w internecie bez problemu można znaleźć liczne grafiki i śmieszne filmy, na których zarejestrowano próby promocji, mniejsze i większe żarty, a czasami naprawdę wprowadzające w konsternację obrazki. Takie wiecie, z życia wzięte. Niestety narzędzie to nie w każdym kraju traktowane jest z podobnym entuzjazmem, o czym Google boleśnie przekonało się, wprowadzając swój internetowy atlas na rynek niemiecki. Bardzo szybko bowiem po wypuszczeniu charakterystycznych aut na ulicy naszych zachodnich sąsiadów zaczęło dochodzić do licznych skarg i protestów ludności, która z oburzeniem nie zgadzała się na pokazywanie swoich domów w aplikacji. Korporacja zaś w odpowiedzi na zarzuty rozpoczęła masowe zamazywanie budynków, pojazdów i podobizn mieszkańców za każdym razem, kiedy tylko otrzymała takie zgłoszenie, co spowodowało z kolei niezadowolenie internautów, których wielorodzinne domostwa blurowano wbrew ich woli, a na przykład na życzenie sąsiada. Ostatecznie nie brakowało również głosów, jakoby Google w ogóle nie reagowało na prośbę o wyłączenie kolejnych obiektów spod powszechnej widoczności, z czego gigant oczywiście tłumaczył się tym, że jest to żmudny i skomplikowany proces wymagający czasu. Liczne kontrowersje skupione wokół tego projektu w Niemczech spowodowały zablokowanie dalszej działalności Street View w 2011 roku, co oczywiście przełożyło się na sporą dezaktualizację mapy, czyniąc ją niemal bezużyteczną w porównaniu do innych krajów. Po trwającym zaś kilkanaście lat impasie Google w końcu udało się dojść do porozumienia z tamtejszą rządową agencją do spraw prywatności, wznawiając dzięki temu popularną funkcję wirtualnych spacerów na obszarach 20 największych niemieckich miast, z tym zastrzeżeniem, że wszystkie wcześniejsze zdjęcia zostaną usunięte. Z tego też powodu z omawianego regionu wyłączono możliwość skorzystania z bądź co bądź ciekawej opcji podróży w czasie. No cóż, lepszy ryc niż nic. Graliście może kiedyś w Undergrounda? Jedną z fajniejszych rzeczy, jaką można tutaj było zamontować do swojego pojazdu, były świecące na jaskrawo kolorowe neony. Tak się składa, że podobne gadżety bez problemu możecie również zakupić do swojego auta, zaopatrując się w nie u popularnych sprzedawców, na przykład z Chin. O ile nie da się zaprzeczyć temu, że stuningowany w ten sposób stary Passat albo Fiat Punto wyglądają rewelacyjnie, tak w świetle obowiązujących polskich przepisów poruszanie się w ten sposób odpicowanym pojazdem jest po prostu niezgodne z prawem. Doświetlone auto bowiem pomimo swojej efektownej dekoracji obarczone jest defektem zaburzonego konturu po zmroku, a w konsekwencji stanowi ono niemałe zagrożenie na drodze. To samo tyczy się zresztą wszelkich zewnętrznie montowanych listew i taśm LEDowych na zewnątrz karoserii, np. na zderzakach albo przy lusterkach. Tego typu gadżety spowodują prawdopodobnie nie tylko niemałe problemy z przejściem pojazdu przez przegląd techniczny, ale już na drodze w momencie przyuważenia przez stróżów prawa podczas kontroli. Ci ostatni mogą bowiem nałożyć na modnego kierowcę nie tylko bolesne kary finansowe, ale i zarekwirować dowód rejestracyjny samochodu. Co innego natomiast tyczy się sytuacji, w której podobne elementy używane są wyłącznie na czas postoju. Wówczas jest to dopuszczalne i możliwe do zaobserwowania na przykład w niektórych sieciach carsharingu. Nie będzie też oczywiście żadnego problemu, jeśli wykorzystacie swoje bajeranckie taśmy do podświetlenia wyłącznie wnętrza swojego pojazdu. Kolejne kontrowersje budzą za to wszelkie kolorowe folie montowane w lampach, tudzież LEDowe żarówki umieszczane w zwykłych halogenach. Pomijając już nawet kwestię jakości takich ustrojstw albo też braku ich homologacji, samodzielna wymiana tradycyjnego fabrycznego oświetlenia bez podążania za odpowiednimi procedurami oraz ograniczeniami w tym zakresie może się po prostu bardzo nieprzyjemnie skończyć dla nierozważnego tunera. Mieliście może kiedyś tak, że oglądając film sensacyjny wpatrywaliście się z zaciekawieniem, jak to bohater bądź też bohaterka wyciąga z kieszeni jakiś mikrogadżecik, którym następnie otwiera zabezpieczone drzwi, sejfy albo inne obiekty? Mniej więcej w taki sposób reklamuje się wywołujący jeszcze niedawno prawdziwy szał w internecie Flipper Zero, który docelowo ma służyć jako wszechstronne i przenośne urządzenie zaprojektowane dla pasjonatów hakowania elektroniki wszelakiej. Za jego pomocą i przynajmniej w teorii można na przykład skopiować identyfikator do biurowca, zyskując dostęp do budynku, sterować zdalnie telewizorem swojego sąsiada, wkurzając go przełączaniem kanałów albo wyciszaniem dźwięku, sklonować kartę płatniczą i robić w ten sposób zakupy w kasach bezobsługowych, a także mnóstwo innych hakerskich kombinacji. Dodatkowo pomimo tego, iż ustrojstwo to jest wręcz najeżone różnymi technologiami, kosztując przy okazji niemałe pieniądze, z wyglądu przypomina zaledwie zabawkę dla dzieci albo niewinny brelok, co dla niepoznaki miałoby uśpić czujność potencjalnych ofiar ataku. Pomimo tego, iż faktyczne możliwości flippera oczywiście dalece odbiegają od tego, co można zobaczyć na popularnych filmikach w sieci, tak jego niekwestionowany sukces sprzedażowy i brak większej reakcji odpowiednich organów na jego użycie bardzo szybko może zwabić kolejnych producentów, którzy swoje odpowiedniki wykonają już ze znacznie większą dbałością o precyzję i funkcjonalność, a od tego już z kolei zaledwie krok do wywołania fali nielegalnych czynów pod pretekstem zabawy. Problemem w tym przypadku nie jest zatem kwestia legalności samego urządzenia, a sam niebezpieczny trend, który pod przykrywką edukacyjnego charakteru lub rozrywki motywuje swoich użytkowników do podejmowania szkodliwych akcji. Kontrowersje z tym związane zostały już zresztą zauważone w pewnych środowiskach, jak chociażby w sklepie Amazona, który w 2023 roku miał zabronić sprzedaży flippera na swojej platformie ze względu na ryzyko kopiowania za jego pomocą kart magnetycznych, a i jeszcze niedawno w samej Kanadzie odgrażano się, że przedmiot ten zostanie całkowicie zakazany z powodu rzekomego wykorzystania go do kradzieży aut. Sam Amazon zresztą też nie jest święty, bo w jego asortymencie aż roi się od różnych szemranych gadżetów, które można wykorzystać w śliski sposób. Bez problemu wszak wciąż zakupicie na nim takie cudawianki jak keygrabery umożliwiające wchodzenie do auta bez kluczyka, poukrywane w najdziwniejszych przedmiotach minikamery zachęcające do praktykowania szpiegowania, uniwersalne narzędzia do otwierania wszystkich zamków, które jak łatwo można się domyślić mogą być wykorzystywane przez złodziei podczas włamań, pamięci USB posiadające zdolność całkowitego wyczyszczenia dysku twardego po zaaplikowaniu go do komputera, a także wiele, wiele innych kontrowersyjnych gadżetów, o których oczywiście żaden sprzedawca nie powie wprost, że są one nielegalne, ale za to już ich funkcje aż krzyczą do Odbiorcy, hej, użyj mnie w niewłaściwy sposób. No cóż, w takim wypadku pozostaje już tylko liczyć na zdrowy rozsądek konsumentów, którzy nie będą za ich pomocą wpadać na głupie pomysły. A wy znacie może jakieś inne ciekawe urządzenia, które z różnych powodów można by uznać za zakazane? A może uważacie, że niektórym z nich umieszczenie na takiej liście po prostu należy się jak psu buda? Jak zwykle sekcja komentarzy należy do was, tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam was do oglądania pozostałych filmów na kanale. Na razie.